Duchu Święty, prosimy Cię, bądź z nami tutaj obecny. Prosimy Cię, żeby to słowo, które chcesz do nas kierować, owocowało w naszym życiu. Napełnij nasze serca pokojem, przyjdź ze swoimi darami, bo Ty żyjesz i królujesz po wszystkie wieki wieków. Amen. Gdybym zadał Wam teraz pytanie, dlaczego tutaj jesteśmy, to myślę, że padałyby różne odpowiedzi, bo kazano mi przyjąć bierzmowanie, albo nie chcę sprawić przykrości rodzicom, albo przeciwnie, bo sam tak zdecydowałem, bo właśnie chcę przyjąć sakrament dojrzałości chrześcijańskiej. Natomiast jest jeden powód, dla którego jesteśmy dzisiaj tutaj wszyscy, absolutnie wszyscy, jak tu jesteśmy, niezależnie czy przyjmujemy bierzmowanie, czy jesteśmy świadkami. Mianowicie zebrał nas tutaj Duch Święty. To jest ten sam Duch, który zaraz przyjdzie w sakramencie bierzmowania. I to jest ten sam Duch, który każdego z nas powołał do życia. Słyszałem kiedyś taką anegdotę o tym, jak to wraca z takiego dwudniowego albo trzydniowego wypadu dwóch chłopaków. Brudni, zmęczeni, ledwie co kontaktują. No i spotyka ich na ulicy dwóch zakonników i tak patrzą na nich, jeden mówi do drugiego ze współczuciem: ty bracie, patrzę, co oni biedni, pewnie nawet nigdy w życiu prysznica nie widzieli. Taka konsternacja, jeden do drugiego mówi: słuchaj stary, co to jest prysznic? A on mówi: nie mam pojęcia, jestem niewierzący. I myślę, że nie jest łatwo zrozumieć czegoś, czego po prostu żeśmy nie doświadczyli. I z Duchem Świętym właśnie jest tak, że Ducha Świętego nie widać, ale poznajemy Ducha Świętego dopiero po działaniu. Patrząc wstecz, patrząc na efekty, patrząc na owoce. I chciałbym wam powiedzieć o takich dwóch wymiarach Ducha Świętego. Pierwszy to jest taki, że dzięki Duchowi Świętemu każdy z nas może mieć bliską więź z naszym Ojcem, który jest w niebie. W Psalmie 37 czytamy: raduj się w Panu, a On wówczas spełni wszystkie twoje pragnienia serca. Czyli mamy w Biblii odgórną zachętę od Pana Boga do tego, żeby modlić się o realizację naszych pragnień. Ponieważ Pan Bóg się o nas troszczy i jako kochający Ojciec daje nam naprawdę to, co zwyczajnie lubimy. I możemy się tak modlić jedynie, jeżeli mamy bliską więź z Ojcem, który jest w niebie, ale nie możemy mieć takiej więzi, jeżeli nie mamy Ducha Świętego. Myślę, że gdyby Pan Bóg spełniał tylko nasze potrzeby, to byłby zwyczajnym takim urzędnikiem w mopsie, ale nie byłby Ojcem. Natomiast dzięki Duchowi Świętemu możemy się otworzyć przed Ojcem i możemy Mu opowiedzieć o najskrytszych marzeniach.
Myślę, że można śmiało powiedzieć: tato, mam takie marzenie, chciałbym albo chciałabym za kilka lat przebiec maraton, albo pojechać na Islandię, albo doświadczyć czegoś naprawdę niezwykłego. I ojciec tak słucha i myśli i mówi, że widzę, że to mu nie zaszkodzi, dlaczego by mu tego nie dać? Ja naprawdę doświadczałem tego w życiu dziesiątki razy. Jakoś nie jestem osobą może odważną, ale tak się zdarzyło w moim życiu zakonnym, że przejechałem autostopem 40 tysięcy kilometrów, odwiedziłem 23 kraje w Europie i zawsze jechaliśmy z jakimś współbratem. Mieliśmy taką ideę, że żadnych zabezpieczeń, całkowicie chcieliśmy się jakoś tak zdać na opatrzność. I raz spaliśmy na stacji benzynowej, raz wjechaliśmy do Kosowa, gdzie stoją wojska pokojowe, tam musieliśmy się schować o 3 w nocy pod autobus w śpiworach, żeby jakoś przespać noc. Innym razem pod mostem w Finlandii. Ale były też takie momenty, kiedy w Austrii ktoś nas zaprosił do domu w górach z basenem, z sauną, albo do jakiejś przepięknej wioski na południu Francji, gdzie przy znakomitej kolacji do późnego wieczoru, do późnej nocy rozmawialiśmy o Bogu, o Kościele, o wierze. I to z ludźmi często niereligijnymi. Nawet taka była zabawna sytuacja, że ludzie rozmawiali z nami na tej kolacji, sąsiedzi w tej małej, małej miejscowości się zeszli, my w tych białych habitach rzeczywiście wyglądamy jak takie białe misie w Zakopanem, prawda? Każdy chciał przyjść zobaczyć. I tak nawet rozmawiamy z nimi i pytamy się, czy jesteście wierzący. Oni tak, ten kierowca, który nas zabrał, tak pokazuje tych swoich sąsiadów i mówi: niereligijny, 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 komunista, <laughs> niereligijny. I wiecie co, za każdym razem odkrywałem z takich podróży to, że nasz tata w niebie naprawdę się o nas troszczy i daje nam rzeczy, które zwyczajnie lubimy, które zwyczajnie lubimy. I taka więź z Ojcem w niebie jest możliwa jedynie dzięki Duchowi Świętemu. Raz nawet pamiętam, że podczas takiej podróży spotkaliśmy takiego Szwajcara, taki ateista z dziada pradziada, Oliver, mówił, że dziadek nie przyjął chrztu i tak już zostało. Spotkaliśmy go w Albanii. I on tak rozmawia o tym, dlaczego tak wyglądamy, dlaczego tak jeździmy. Pierwszy raz w życiu zakonnika widział. No i opowiadamy, jak mieszkamy i on tak słucha nas i mówi, no tak, wy zakonnicy możecie sobie jeździć nawet tym autostopem po Albanii, bo już wiecie doskonale, że nic gorszego was w życiu nie spotka. No i zawiózł nas jeszcze do Medjugorje, chociaż sam, jak twierdził, był osobą niewierzącą. I tam pamiętam, w Medjugorje raz w życiu poczułem się ważnym księdzem. Miałem może jakieś takie ukryte pragnienie raz w życiu być ważnym księdzem, <laughs> prawda? I tak było, że Oliver nas podwozi tym szwajcarskim samochodem, miał taki bardzo dobry samochód pod kościół świętego Jakuba.
Rejestracje szwajcarskie, on wychodzi, kierowca, taki postawny, dobrze ubrany, koszulkę miał z takim herbem szwajcarskim, a my wychodzimy w tych białych habitach z tego samochodu z plecakami. I tak dwóch Włochów uważnie na nas patrzy, tak się nam przygląda i jeden mówi do drugiego: ty patrz, przyjechali jacyś bardzo ważni księża z Watykanu, bo Szwajcara mają za kierowcę. I wtedy rzeczywiście poczuliśmy się bardzo ważnymi księżmi, zrobiliśmy poważne twarze, żeby godnie reprezentować papieża i Watykan, <laughs> prawda? Ale to nam mówi Pan Jezus: nie zostawię was sierotami. Kiedy Pan Jezus wstąpił do nieba, powtarza: nie zostawię was sierotami. I dzięki temu możemy się modlić do naszego Ojca w niebie, a jeżeli żyjemy w stanie łaski uświęcającej, mieszka w nas Duch Święty i On się nieustannie w nas modli. I ta żywa więź z Panem Bogiem to jest mówienie Panu Bogu o naszych marzeniach i też mówienie Mu o tym, że ja tylko w Nim pokładam nadzieję, że Panie Boże, ja bez Ciebie usycham i tracę sens swojego życia, bo On się nami opiekuje i naprawdę nie pozwoli, żeby nam się stała krzywda. I druga intuicja. Dzięki Duchowi Świętemu jesteśmy w stanie dokonywać rzeczy, które nas przerastają. Rzeczy, które są naprawdę większe od nas samych. Ja miałem taki epizod w życiu, że zaraz po maturze tak za bardzo nie wiedziałem, co ze swoim życiem robić, więc udało mi się dostać takie stypendium naftowe, więc trafiłem na studia. Akademia Górnicza-Hutnicza, wydział o intrygującej nazwie Wiertnictwo, Nafta i Gaz. I pamiętam, że studiował ze mną pewien Japończyk. Miał na imię, pamiętam do dzisiaj jego imię, myślę, że mogę powiedzieć. On jest pewnie teraz w Tokio, ja tutaj. Miał na imię Yang Desang. I pamiętam, że pod koniec tego roku na tym wiertnictwie zdawaliśmy egzamin z fizyki, taki całościowy egzamin z fizyki i w gablocie pojawiła się lista 100 pytań, z których trzeba się było przygotować. No i ja pamiętam, że podszedłem pod tą gablotę, żeby sobie te pytania spisywać i im więcej tych pytań spisywałem, w tym większe przerażenie wpadałem. No i w końcu Desang obok mnie stoi, też spisuje te pytania, pisze po polsku, a na górze stawia te japońskie domki, te znaczki. I w końcu mówię: Desang, patrz, jakie trudne pytania, nie? A Desang nic, tak kiwa głową, uśmiecha się, nic nie mówi. Ja mówię: no Desang, no nie szukajmy daleko i mu czytam tam jakąś porównaj energię kinetyczną z jakąś tam inną, której nazwy nie jestem w stanie sobie teraz przypomnieć. I mówi: Desang, no co sądzisz o tym? A Desang tak popatrzył na mnie prawie ze łzami w oczach i mówi: słuchaj Krzysiek, ja nawet nie wiem, co to znaczy kinetyczna.
Wiecie co, ja myślę, że my wiele razy jesteśmy postawieni w takiej sytuacji, że niczym ten mój japoński kolega z Tokio, że mamy zdawać egzamin, nie rozumiejąc nawet pytań. Ja przyznam, że kiedy chodziłem do szkoły, to doświadczenie było mi często bliskie, ale tak już w chrześcijaństwie jest, że my nie mamy w chrześcijaństwie uprawiać kulturystyki duchowej, tylko możemy podjąć się pewnych zadań tylko dlatego, ponieważ Pan Bóg, ponieważ Duch Święty nas do tych zadań zaprasza i daje nam taką siłę. I tu jest rzeczywiście jeden z takich niezwykłych ewangelicznych paradoksów, że przekraczając samego siebie, niespodziewanie przychodzi spełnienie.